Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Jezus przyszedł dla każdego na tym świecie żyjącego. Wy, którzy już Go znacie, teraz innym pomagacie. Daleko pod Kilimandżaro widzę ja biedy niemało, ale wiara w mojego Syna to dla nich najlepsza nowina.
Dzisiaj w Brazylii wierni się radują, gdzie misjonarze ćwierć wieku pracują i Słowo Boże ofiarnie głoszą, nadzieję zbawienia ludziom przynoszą.
Wielka radość też w Afryce, bo szkoły, studnie, kaplice, szpital, leki, dożywianie dzięki wam możliwe się stanie.
Tak wiele Masajów na pomoc czeka, na gest miłości drugiego człowieka. Możemy ich wesprzeć, gdy się pomodlimy i tym, co mamy, podzielimy.
Niech Jezus, w którego wierzycie, błogosławi wam przez całe życie. Dzięki waszej życzliwości sprawicie Bogu i dzieciom wiele radości.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Życzymy wszystkim parafianom błogosławieństwa Bożego w nowym roku.